Witajcie moi mili, dzisiaj witam Was noworocznie, bo akurat tak nagrywam ten film. Pozwolę sobie przy okazji złożyć Wam życzenia szczęśliwego nowego roku, pełnego pasji, możliwości realizowania się zarówno malarsko, jak i w każdy inny sposób. I życzę Wam, żeby ten nowy rok był lepszy od poprzedniego. Ale wracając do tego, co mamy robić, jak widzicie, mamy tutaj rozsypane bardzo dużo pędzli. Pewnie się domyślacie, że skoro był odcinek o drapaku, był o mopach, był o okrągłych, to dzisiaj będziemy mieli odcinek na temat pędzli płaskich. Jak widzicie, mam ich tutaj dużo, a co do czego, to zaraz Wam, moi drodzy, omówię. Jeśli nie widzieliście tych poprzednich odcinków, to macie okazję do nich wrócić. One pewnie gdzieś tam w miniaturce na końcu będą. Ale do rzeczy, moi drodzy, pędzle płaskie. No jak sama nazwa mówi, można się spodziewać, że włosie będzie ułożone w ten sposób. Czyli płasko. Materiały, z jakich są wykonane, są bardzo różne, od syntetyków, lepszych, gorszych, do naturalnych. To wbrew pozorom nie jest wcale syntetyk, to jest naturalna koza. I tak, zacznijmy od najszerszych pędzli. Tu jest tak, z renesansu ciemna koza, taka bardziej sztywna. Tutaj mamy dwie miękkie kozy. To jest dwucalowy pędzel, tu jest następny dwucalowy, bardziej miękki, jak widzicie. Tu jest jeszcze większy, to jest trzycalowy. Gdzieś mi się zapodział, jeszcze jest jednocalowy. Jednocalowy to jest taki pędzelek. To dla odmiany jest wielbłąd. Patrzcie, jaki on jest bardzo delikatny. I tu jest też szeroki wielbłąd. Jeśli chodzi o chłonność, to są akurat Royal Lagnickele. Te. Tu jest renesansik. Najbardziej chłonne są te wielbłądy, ale i najmniej sprężyste. Dużo bardziej sprężyste są kozy. Ale o tym, jakie włosie i do czego, to możecie się dowiedzieć w PDF-ie na temat pędzli i włosia, z jakiego są one wykonane. Będzie on też podlinkowany, gdyby Was to interesowało. Tam są szczegóły, porównania, które włosie do czego, co wybrać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie szerokie pędzle wyglądają tak. Do czego są stosowane? Głównie do dwóch rzeczy. Jedno to jest namaczanie papieru.
A drugie to jest robienie gradientu. I właśnie na owym robieniu gradientu wyłożyłam się przez pierwszy rok, jak zaczynałam malować, bo nie wiedziałam, że taki płaski pędzel należy do tego mieć. I próbowałam na przykład gradient na niebie zrobić normalnym, okrągłym pędzlem i to wcale nie za dużym. I dziwiłam się bardzo, że nie wychodzi. Już kiedyś o tym wspominałam, ale gdyby ktoś nie wiedział, to niech nie popełni mojego błędu po prostu. Do namaczania, do gradientów, do takich ładnych przejść potrzebujemy właśnie taki szeroki, płaski pędzel. Ja Wam pokażę, jak to działa. Może nie tym największym. Weźmiemy te mniejsze, te jednocalowe. Najpierw wielbłąda. Namaczamy w wodzie, on jest dosyć mokry. Jak spojrzycie, kartka, o, jest idealnie namoczona teraz. I może użyję tego wąskiego. Tak, żeby nam kawałek kartki na później został. Tu mam rozrobioną farbę. I patrzcie, jak on się ładnie nakłada. Można go też przy okazji rozlać. Ewentualnie wziąć trochę drugiego koloru. Popracować i on nam się będzie tutaj zaraz nakładał i przechodził jeden w drugi. Jak jest miękkie włosie, to można nawet zrobić delikatnie korektę. Także jak widzicie, wygląda to bardzo ładnie. Te kolory się jeszcze połączą, będzie to wyglądało jeszcze lepiej. I takim mięciutkim można też przy okazji zrobić jakieś obłoczki płaskie. Bardzo użyteczny pędzel do wielu rzeczy. Nie polecam tylko robić jakichś dużych, szczegółowych linii typu architektura, bo one są mimo wszystko zbyt mało precyzyjne. No jak mówię, podobnie się pracuje tymi szerokimi. Z ciekawości pokażę Wam ten renesans. On jest sztywniejszy troszeczkę i nieco mniej chłonny. Jak dobrze pomoczycie tutaj na dole i przechylicie, to powinno się jeszcze udać. Widzicie, zmiękczyć brzeg i rozlać farbę. I tak tylko kawałkiem wezmę odrobinkę. O, patrzcie, jak pięknie ciągnie.
Jeśli Wam się słabo łączy, to przy okazji możecie też prysnąć troszkę sprayem. Zrobi Wam się taki ładny efekt. Pryśnijcie na dół, to tylko na dół, to on się po prostu rozleje. Ale do tego używa się właśnie szerokich pędzli. I spokojnie można takim pędzlem delikatnie namaczać brzegi. Im on jest bardziej miękki, taki wielbłąd jest całkiem fajny, tym lepiej to potem wychodzi. O, zwiała nam kartka z widoku i gotowe. Także jak widzicie, mamy pierwsze przejścia. Więc już wiecie, do czego płaski, szeroki pędzel. Zatem lecimy dalej. Nie wiem, czy jeszcze na tej się coś uda zrobić. Pewnie będzie trzeba wziąć nową. Odłóżmy tą na bok. A ja pokażę Wam inne płaskie pędzle. Jak widzieliście, jest ich całkiem dużo tutaj. Kolejne, które miałam, to jest seria 7401 z renesansu. Wcześniej widzieliście okrągłe, tutaj są płaskie. 16, 1, 4, jeszcze gdzieś powinna mieć bodajże siódemkę, ale miałam problem ją znaleźć. One są takie dosyć sztywne, to jest sztuczna wiewiórka, ale są całkiem przyjemnymi pędzlami. Jeśli chcecie robić jakieś krawędzie i tym podobne rzeczy, to ten pędzel będzie idealny. Choć jak widzicie, nie bierze jakoś bardzo dużo wody. Tu są takie drobniejsze, na przykład do okien można taki pędzelek wykorzystać, żeby zrobić kwadraty, prostokąty i tym podobne rzeczy. Także całkiem przyzwoita seria 7401 z renesansu. I już Wam pokazuję, co tu dalej mamy, żeby nie było za długo. O, te to są jakieś dalej Rowney. To są wielbłądy. Tanie w paczce, nie spodziewamy się po nich cudów, natomiast wzięłam je właśnie też z myślą o ewentualnym namaczaniu papieru. No jak widzicie, precyzja tego będzie żadna, ale papier namoczy bez problemu. To tak, gdyby tamte jednocalowe i szersze były po prostu za duże. Tu mamy jeszcze takie.
Te biorą sporo wody, są mięciutkie, nimi tak można troszeczkę, widzicie, wygłaskać przy dobrym papierze, żeby te kolory się ładnie połączyły, ale musi być taki pędzel miękki. Kolejny to jest Milan 321. Też średnio twardy, ale całkiem przyjemny pędzel. Kupiłam go jeszcze, jak nie miałam tych poprzednich. Ósemka, to jest chyba 8 mm. Również dobrze się pracuje sztywne krawędzie czy coś, to właśnie takimi bardziej sztywnymi pędzlami. Tu mam jeden taki też niby do akrylu, ale przyznam, że do bardzo sztywnych krawędzi on się całkiem nieźle nadaje. Spójrzcie. Chcecie uzyskać jakąś ścianę, nie potrzebujecie przejść i tak dalej. Ewentualnie potem chcecie na takim podsuszonym zrobić nieco jak suchy pędzel, to taki sztywny będzie się bardzo dobrze nadawał. To jest akurat z zestawu z Action. I teraz mam jeszcze trzy pędzle. Świeżo je umyłam, nie używałam, ale kto widział poprzednie filmy, już się domyśla. To są pędzle, które dostałam w prezencie od firmy Renesans. To jest syntetyczna mangusta. 10,99. Miałam okazję widzieć okrągły, duży, to już Wam o nim wspominałam, jak Tomek mi go oddał. Natomiast teraz dostałam jeszcze w ostatniej paczce płaskie, bo wiedzieli, że chcę i że zamierzam je pokazać. O tej serii w ogóle zrobię osobne nagranie, bo jest tego warta, natomiast pokażę Wam tutaj w skrócie, o co chodzi. Syntetyczna mangusta, niby jako syntetyk spodziewalibyśmy się nie najlepszej jakości, a tymczasem można się nieźle zdziwić, bo ten pędzel jest mocno chłonny. On jest zarówno sprężysty, jak i chłonny. Patrzcie. Łapie dużo więcej farby niż ten 7401.
Ja go tu mocniej namoczyłam. I może weźmę tą poprzednią kartkę jeszcze. Na niej sobie podziałamy. Nie zależy nam, czy on się rozpłynie, czy nie, ale jak widzicie, duża sztywność i duża ilość farby. Ma to niewątpliwie swoją wielką zaletą. Trzyma i trzyma tą farbę. Dużo bardziej niż te poprzednie. Nie ukrywam, że muszę sobie jeszcze dokupić mniejsze rozmiary. Tutaj będą te dwa mniejsze. Myślę, że warto Wam je pokazać. Zresztą sama przyznam, że testuję, bo tak jak mówię, jeszcze go też nie używałam. Farba mocno rozwodniona. O, widzicie, jej jest tu naprawdę sporo. Da się nim zrobić fajną, sztywną linię bez problemu. On jest sztywny, chłonny, a jednocześnie nie tak sztywny, żeby Wam ciągnął, jak próbujecie rozmyć kawałek. I tutaj jeszcze pośrednia dwudziestka. Także mówię, bardzo fajne pędzle w bardzo dobrych cenach. Zawsze się mówiło, że trzeba kupić Winsora albo coś, żeby mieć w miarę sensowny taki płaski pędzel. A powiem Wam, że te mangusty całkiem sensownie dają radę. I najlepsze jest to w nich, że ta największa 24 kosztuje coś około chyba 25 zł. Tak. I to jest 24, ona faktycznie tutaj szerokość włosia będzie miała jakieś 24 mm. To są pędzle, które są w bardzo dobrej cenie. Mało popularne wśród akwarelistów. Natomiast dają radę, bardzo fajnie się nam sprawdzają. Także z płaskich pędzli to w większości tyle, co mogę Wam teraz pokazać. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście napiszcie pod nagraniem i postaram Wam się coś na ten temat odpowiedzieć. Dajcie znać też, jakich Wy używacie płaskich pędzli i czy Wam się dobrze sprawdzają, czy macie z nimi jakieś problemy. A tymczasem widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!